Jeszcze o kuli zapierdzielałeś chyba jakieś 2-3 dni temu, co?
No, muszę przyznać, że łatwo nie było, ale spodziewaliśmy się tego po drużynie Albatrosa. Odkąd pamiętam, zawsze z nimi ciężkie mecze. Dzisiaj zaskoczyli nas w początkowej fazie meczu i rzeczywiście 0-2 była nerwówka. Na szczęście do przerwy udało się wyrównać, także uważam, że to było główną przyczyną, że udało nam się wrócić do meczu. To, że do przerwy był remis, także w drugą połowę już wiedzieliśmy, że musimy zagrać ostatnie 20 minut w tym sezonie, no bo jednak Cel, jaki sobie postawiliśmy przed tym meczem, wiadomo, przed sezonem, to w końcu znaleźć się na tym podium najwyższym stopniu. Także udało się, jesteśmy mega szczęśliwi. Czwarty sezon, walczymy o najwyższe cele, tak? Kiedyś były baraże, ledwo utrzymaniem, teraz jest tak, że było podium na wiosnę, teraz chcieliśmy wskoczyć ten krok wyżej. Udało się, tak? Także ze swojej strony nie było to moim celem, przyznam. Jakiś sukces indywidualny jest dodatkiem, tak? Tak to traktuję.